Piękna trasa, każdy sobie ciśnie swoje, bez stresu, na spokojnie, te, te cztery dyszki jak można się pyka, tak? Naprawdę zobaczcie, jaki klimat tutaj jest. Oczywiście licznik już mi nie działa, ale jak odparuje, jak nie będzie padać, to zacznie działać. Petardziocha, co? Pierwsza setka za mną, jakby to powiedzieć, o dziwo bezboleśnie poszło. Koniu też pyknął sobie seteczkę. Lecimy w takim covidowskim odstępie, żeby nie było, że nie solo, że coś. Ale zawsze wiem, że nie spierdzieliłem trasy. Jakoś lubię się kogoś uczepić, a on ma dobre tempo. Także będzie dobrze.
Ile?
Niecałe sto kilometrów mamy zrobione w niecałe cztery godziny, także, także jest dobrze.
Ale dużo. Może też będę się ścigać.
Kurde, zasłoniło, był taki wiatrak, chyba prawdziwy, chyba nie sztucznie zbudowane. Zawsze mnie fascynowały takie wiatraki. Tego mało jest w Polsce tak naprawdę, bo zazwyczaj konstrukcje są drewniane. Ten jest, ten jest taki drewniano-ceglany. Ktoś spyta pewno, czy wieje. To ja powiem tak, gdyby nie wiało, to czy ktoś stawiałby tutaj te wiatraki? Chyba byłoby to bezsensowne. Dlatego wieje, oczywiście wieje troszkę, ale i tak jest super. Wiatraki jak wiatraki, ale zjazdy to ja lubię. Prawie nie kręcisz, a zapierdzielasz. I to jest w tym wszystkim piękne. Też te rozlewiska. No jest tu petarda, powiem tak, chociaż jest dopiero jakieś tam niecały sto trzydzieści, a mi się już nie chce, nie? Ale wiecie, jak to jest. Tak to w życiu jest. Ale ja to zrobię. Co to?
Na Orlena to nie, nama, nie namawia, nie namówi.
Do kolegi koleżka wyjechał. Dał nam koła na trzy sekundy. Pierdolnąłem w pedał i mam zjazd do boksu. Koń to nie wytrzymuje, koń to musi. Koń zawsze musi być pierwszy. Jak pepsiała, to już znaczy, że będziesz browary walił.
Tak jest. Tak jak na tym sklepiku tam co dziewczynka.
No, chłopaki, znowu biały proszek ze stołu.
A ty co? A ty z kolei biały proszek.
Ja pierdzielę. Same koksy. Konie koksy tutaj są. Fuck, jesteśmy na końcu. Kurwa mać, fuck off! Nie wiem, co to za świat, jakiś świat ludkowo. Ale jedziemy, jedziemy. Troszkę mnie przeraża to, że jestem ostatni na punkcie. Bo myślałem, że jestem lepszy. No i mam dobry czas. dwadzieścia pięć średnia. sto czterdzieści trzy kilometry. No okazuje się, że panie po nas już bufet sprzątały. Grubo, grubo jest. Ale nic. Ja walczę, ja chcę to przejechać. Ja się z nikim nie będę ścigał. Jakieś konie mnie gonią, a ja mam tymczasem pod góreczkę. Pamiętacie, co jest najważniejsze w wyścigu? Odżywianie! Aha. Nie ma co się cieszyć, jesteś przedostatni. Byłem ostatni na punkcie. Zamykali punkt za mną, jestem w szoku w ogóle. Co oni mają za tempo? To jakieś koty są. Normalnie, nie wierzę. Zobaczcie, co tu jest. Żuberki na wolności. Droga ruchliwa jak cholera. Tam był znak, uwaga żubry. Ludzie zapieprzają po sto pięćdziesiąt na godzinę. A tutaj zobaczcie, co się dzieje. Stado żubrów. Tata żubr. Hej! Tata żubr! Tata żubr na mnie czeka. Ale ja tam do niego nie idę. Za duży jest jak dla mnie. Dobrze, że nagrałem. Bo nikt mnie mi nie uwierzy, że złapała mnie delikatna sraczka. Chciałem załatwić to czy tamto. Czy jedyneczka, czy dwójeczka. Wchodzę w las. A tu co? Żubry. Ale się przestraszyłem. Naprawdę. Ale nagrałem, bo byście mi nie uwierzyli, że taka sytuacja mogła mieć miejsce. Na B T B Bałtyk Bieszczady.
Obym tylko niedźwiedzia nie spotkał. Bo Artur to niedźwiedź, na pewno się z nim dogada. Co ty mnie z powietrza wyprzedzasz, czy co ty kurwa wyprawiasz? Czy się po krzakach chowasz, no?
No nie wiem jeszcze, a może ty gdzieś naokoło jeździsz.
Kurwa ma... Po lasach ja nie wiem, no kurwa, trzeci raz jadę niby szybciej, a już trzeci raz cię wyprzedzam, coś tu kurwa nie gra.
Jak tego, to przyjdzie pan po dokładkę, nie?
Tak, na razie tyle. Nie będę tak...
Można sobie...
Będzie żarty wreszcie, bo przecież...
Proszę sobie albo łyżka, albo widelec, co tam pan? Troszeczkę jest takie ciepłe, to proszę tak sobie. O, smacznego.
O, dzięki. Mamy żarcie.
Cześć.
O, siema.
Jak tam u ciebie, co tam ciekawego?
No nic, w Świnoujściu nic się nie dzieje, to do Ustrzyk Górnych zobaczymy co tam.
No, w Ustrzykach coś będzie fajnego w Bieszczadach, to jedziemy, nie?
No.
Byłem teraz, wróciłem dwa tygodnie temu z urlopu.
A.
Ustrzyki Dolne, Polańczyk.
A my jeszcze nie byliśmy w tym roku.
Mówię.
Co się wydarzyło?
A wypadek mijał rowerzystę i za mocno.
Jej. Szkoda, taki był ładny amerykański. Pani puszczała rowerzystę, to jest tylko przykre. Ale nie wiem, jak ona go puszczała. Do Solca Kujawskiego, jak widzicie, udało się dotrzeć, no można powiedzieć, w pełni zdrowia. I to jest najważniejsze. Zrobiłem to w piętnaście godzin i chyba dziesięć minut, więc czas jak na mnie bardzo dobry. Póki co jestem zadowolony, oby tak dalej. I będzie dobrze, będzie dobrze. No i teraz przynajmniej sobie coś powiem. Odpocznę troszkę. No i przede wszystkim pogoda dobra. Chociaż zegarek coś krzyczy o burzy.
Nie w restauracji, bo jeszcze do pierwszej siedzą, nie? Z makaronem, tam jakiś prowiant zostawiliśmy.
Tata, o co tutaj chodzi? Jak to?
To taki kolega.
Dobra, ogarnij mi tam tata, tatuś jedzenie, a ja tutaj widzę jeszcze jakiś kontakt. Piąta dwadzieścia jeden, noc poszła nie najlepiej. Godzinę spałem. Później zmarzłem i tempo, kaplica. Teraz też nie jest zbyt mocne. Do punktu, przed punktem do Łowicza mam chyba ze czterdzieści kilometrów, jadę i jadę. A później z tego punktu do Łowicza chyba też jest z osiemdziesiąt. No nie wiem, słabo to wygląda, a było naprawdę dobrze. Nie wiem, co się stanęło. Taka sytuacja.
Nie będę zgrywał kozaka, naprawdę zaczynają się schody. osiemdziesiąt kilometrów w ogóle mi nie idzie. Zostało jeszcze dwadzieścia sześć. Jadę i jadę, jadę i jadę. Nie wiem, co to będzie w tych górach. A i głodnawy jestem naprawdę. Jak będzie jakiś kebab, to sobie zjem, bo no słabo jest z tym jedzeniem, naprawdę jest słabo. Jak na razie punkt najbardziej wyczekiwany, ale udało się dojechać. Siema, to znowu ja. Za sześćdziesiąt kilometrów będzie pięćset czterdzieści chyba. E, więc niebawem będzie pięćset. Po nocy w jakiś sposób odrodziłem się, jak na razie tylko na dziewiętnaście kilometrów i oby to trwało. Żebym znowu był w uderzeniu. Ale noc przeżyłem tragicznie. Poskładało mnie. Musiałem się na godzinkę położyć gdzieś tam na ławce. No i co mogę powiedzieć, tempo spadło tragicznie. Mam nadzieję, że to ostatni mój kryzys, bo ciężko naprawdę, sześć godzin to jest mało czasu na to. A jak masz kryzys, to nic nie idzie, kilometry nie lecą. Jesteś sfrustrowany, wkurzony i jeszcze śpiący. Chwilowo problem z asfaltem, ale widoki za mną są fajne.